Hej, siemano ludzie, z tej strony Sebastianix, witam was serdecznie na moim kanale. Proszę Państwa, czas na ostatnią kolejkę, trzydziestą czwartą P K O B P Ekstraklasa, Cracovia kontra Wisła Płock. Jak się wam oczywiście odcinek spodoba, to łapka w górę, subskrybujcie mój kanał i komentujcie. Ten mecz odbędzie się, proszę Państwa, w Krakowie, na stadionie Cracovii, Kraków. No i zobaczymy, proszę Państwa, bo tutaj będzie dla Wisły Płock walka o utrzymanie się, się w Ekstraklasie, bo mogą wpaść, spaść do Fortuna pierwszej ligi. Zobaczymy, jak będzie grać jeszcze Legia Warszawa ze Śląskiem Wrocław. A ten mecz odbędzie się w sobotę dwudziestego siódmego maja o godzinie siedemnastej trzydzieści. Więc no zobaczymy, no wszystkie mecze, proszę Państwa, o godzinie siedemnastej trzydzieści będą u mnie na kanale na filmie. I oczywiście jeszcze, proszę Państwa, będzie na żywo. Wszystkie mecze Ekstraklasy o siedemnastej trzydzieści oczywiście będzie. A proszę Państwa, nazwę kanału zmieniłem. Jak sami zauważyliście już nawet niedawno, albo już trochę dawno. Była kiedyś nazwa Sebastian FIFA, no i zmieniłem na Sebastianix. Nowy baner oczywiście, jak widzicie, też jest. E, no wszystko nowe, no bo wiadomo, w FIFA dwadzieścia cztery nie będzie, więc oczywiście musiałem zmienić nazwę kanału, żeby nie było FIFA. Może, proszę Państwa, jeszcze inne gry będę zaczynać nagrywać, jeszcze Wam nie chcę obiecywać, ale zobaczymy, co będzie oczywiście dalej. Dobrze, to bez przedłużania lecimy, przechodzimy do meczu. Zobaczymy, kto tutaj zwycięży tu, tutaj w tym spotkaniu. Dobrze, to gramy. A ten mecz teraz oczywiście będzie komentować to spotkanie Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Widzimy się po pierwszej połowie spotkania.
Halo, witamy wszystkich widzów bardzo serdecznie i zapraszamy na dzisiejszy mecz. Nazywam się Tomasz Smokowski i będę miał przyjemność komentowania tego meczu razem z Jackiem Laskowskim. Koszula bliższa ciału, dlatego tak bardzo elektryzuje nas Ekstraklasa. Cracovia zmierzy się z Wisłą Płock.
Ciekaw jestem, Tomku, co nam dziś zaprezentują te ekipy. Oczywiście swoje typy mam, ale przede wszystkim mam nadzieję, że zobaczymy sporo dobrej gry.
To zespół, który lubi stosować wysoki pressing.
I jeśli im to wychodzi, to bardzo skutecznie zniechęca rywali, ale próby ucinania akcji przeciwników w zarodku mogą skończyć się niebezpiecznie, bo kiedy jednak powiedzie im się szybka akcja skrzydłem, wtedy nie tak łatwo jest wrócić i ustawić linię obrony.
Tak prezentuje się skład Wisły Płock na to spotkanie. Wydaje mi się, że będą tu grać w ustawieniu jeden pięć trzy dwa.
Zdecydowanie stawiają na grę środkiem. W tej strefie mamy w sumie aż ośmiu graczy. Jest tu gęsto, więc powinniśmy się spodziewać krótkich podań. Na bokach zostaje tylko dwóch piłkarzy, którzy formalnie są obrońcami, ale będą zmuszeni operować na całej długości boiska. To może ograniczać możliwości rozciągnięcia gry.
Rusza więc pierwsza połowa. Mateusz Szwoch. Mateusz Szwoch z piłką. Pole karne do Wolskiego. Czy ktoś to porządnie wybije? Zablokował strzał, ale wciąż jest groźnie. Ależ to teraz wybronił.
Wspaniała interwencja, po prostu klasa światowa.
Na jedenasty metr z rogu. Ależ teraz piękna interwencja. Piłka pewnie przeniesiona nad poprzeczkę. A teraz? Teraz bramkarz może mówić o szczęściu.
Że też to nie wpadło. Gdyby choć trochę zawiało, piłka wpadłaby do bramki po tej główce.
Ładnie utrzymuje się przy piłce na połowie rywala. Uwolnił się spod krycia. Okazja! To prosta sytuacja i gol!
Warto chyba zauważyć, że obrona mogła w tej akcji zachować się lepiej. Zabrakło jednak asekuracji i w efekcie mamy gol.
No to mamy jeden do zera. O, teraz podręcznikowe wejście w niebezpiecznym miejscu. Ale może teraz będzie szansa. Oj, ale to teraz zawalił. Sytuacja sam na sam z bramkarzem. Powinien sobie poradzić, a tak pudłuje.
Chciał uderzyć silnie, zapomniał o precyzji.
I ładnie mija teraz rywala. Wolski. Uwaga, chyba będzie gol! Tak jest, piłka w siatce. Gol dla Wisły Płock.
Przycisnęli teraz rywali, odważnie zaatakowali i opłaciło się. Bardzo ładne trafienie. Świetna praca przy tym podaniu. Dokładne dogranie wprost na nogę. A z takiego bliska to nawet my byśmy chyba trafili, Tomku. Pewne wykończenie i zero szans na obronę.
I mamy remis. jeden do jednego. Akcja zbliża się do szesnastki przeciwnika. Ciekawe, czy zakończą to strzałem. Sekulski. Podanie znalazło Sekulskiego. Uwaga, będą prowadzić! Była okazja, ale cóż z tego, skoro pudłuje. Bierze teraz na siebie ciężar gry. Co teraz? Było groźnie, ale świetna interwencja obrońcy. Klasa. Ależ teraz otwiera się szansa na kontratak. Płocczanie próbują oskrzydlić rywali. Słusznie, jest tam sporo miejsca.
Dobrze teraz rozgrywają piłkę, nie ma nic na łapu capu. Chciał to ładnie uderzyć, nie przeczę, ale efektu spodziewał się innego.
Tak, zamierzał zakręcić piłkę poza zasięg rąk bramkarza, jednak fatalnie spudłował. Chyba źle ułożył ciało do tego strzału.
Strata Cracovii teraz. Piłkarze z Płocka mogą próbować akcji skrzydłem. Mateusz Szwoch z piłką. Ostre, twarde, skuteczne wejście. Pasom należy się rzut wolny, tak przynajmniej uważa sędzia. I nic z tego nie będzie. Dobra interwencja. Szwoch może teraz pociągnąć na skrzydle. Z piłką teraz Sekulski. Szansa przed Wolskim. Strzał, ale obok celu, nie tym razem. I teraz partnerzy z zespołu pokazują mu się do gry. O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór. To się nazywa ciąg na bramkę. To pachnie groźną akcją. Wrzuca teraz w szesnastkę. Uwaga, wciąż groźnie, mimo wybicia. Cracovia traci piłkę. Wolski. Mateusz Szwoch z piłką. Może im dać prowadzenie. Gol dla Wisły Płock. Tak jest, proszę Państwa.
Dopięli teraz swego, solidnie zapracowali na tę bramkę. Po otrzymaniu piłki od razu było jasne, że ta za chwilę znajdzie się w bramce. Z takiej odległości nie można było spudłować.
Cracovia w tarapatach musi znaleźć jakąś odpowiedź na rywali.
Na razie drużyna przyjezdna może być zadowolona z wyniku, bo prowadzenie na obcym boisku to nie taka oczywista sprawa.
Przy tak nikłym prowadzeniu nie może być mowy o dekoncentracji. Wygrywają wprawdzie dwa do jednego, ale już wiadomo, że ich defensywę da się dziś sforsować. Wynik jest wciąż na styku, wystarczy jedna akcja albo jakiś przypadkowy strzał, że... Popatrzmy, ależ teraz okazja.
A tak udaremniony obrońca był na posterunku. No i wiemy już, ile jeszcze potrwa to spotkanie. Mamy doliczone dwie minuty. Ależ okazja na gola! I gol! Błyskawiczna odpowiedź! Strata bramki jakby ich podrażniła. Natychmiast wyrównują stan spotkania. Tym samym wracamy do punktu wyjścia.
Mamy na powtórce jak na dłoni. Wspaniałe podanie, aż się prosiło, by to wykorzystać. Strzelec zachował zimną krew i z najbliższej odległości pokonał bramkarza.
Czyli znowu mamy remis. Prawdziwy roller coaster fundują nam zawodnicy obu ekip. Przerwa. Za nami pierwsze czterdzieści pięć minut tego spotkania.
Proszę Państwa, koniec pierwszej połowy spotkania. Na razie Wisła z Cracovią remisuje dwa do dwóch. No i Cracovia strzeliła bramkę do szatni. Niestety. Zrobimy sobie zmiany. Wejdzie Dominik Furman. Wejdzie Walo za Szwocha. E, Sulek wejdzie dla Szymańskiego. Kolar za Śpiączkę czy za Sekulskiego? No za Sekulskiego. I Chrzanowski wejdzie za Kapłaniego. Dobrze, to widzimy się po meczu tego spotkania.
No i zaczynamy, proszę Państwa, drugą połowę tego meczu.
Wolski ma piłkę i okazję, by dograć do jednego z kolegów. Czy ktoś to porządnie wybije? Nie daje sobie odebrać piłki. Ładne teraz podanie. No i jednak chorągiewka w górze.
No niestety, tak to się kończy, jak się za długo zwleka z dograniem. Dobre to wyjście na pozycję, trzeba było wcześniej podawać.
Rafał Wolski. I to tyle z tej akcji. Mają teraz dobrą okazję na kontratak. Niezły pomysł na akcję, ale ostatecznie górą wyszli z tego obrońcy. Przesuwają akcję bliżej pola karnego. Uwaga, to jest setka! Gol, proszę Państwa! Cios za cios! Znowu prowadzą!
Spójrzmy raz jeszcze na tę bramkę. Cóż, no po prostu nie może sobie pozwolić na takie błędy w ustawieniu. Przecież to kryminał, Tomku. Nie zdziwię się, jeśli w następnym spotkaniu między słupkami zobaczymy kogoś innego.
A zatem jest teraz trzy dwa. Czysta interwencja i zaczną zza linii bocznej. Mamy sygnał z ławki. Nastąpi zmiana. Ciekawe, co pokaże nowy gracz. Potężna bomba to była, Jacku, ale chyba z zamkniętymi oczami.
O tak, zdecydowanie zabrakło tu celności. Zła decyzja.
To już ostatnie trzydzieści minut tego spotkania. Dobra sytuacja, można ruszać z kontrą. Sędzia pozwala Cracovii grać. Zobaczymy, czy jeszcze wróci do tego przewinienia. Rusza do przodu i szuka dobrego rozegrania. Co wymyśli w tej sytuacji? Jak to możliwe? Kończy się niegroźnym strzałem. Piłka w rękach bramkarza.
Dobrze zbudowali tę akcję, stworzyli świetną okazję, ale uderzenie pozostawiło wiele do życzenia.
Czy zdoła strzelić? To była wymarzona okazja do podwyższenia prowadzenia. No ale nic z tego nie wyszło.
Aż szkoda gadać, takie okazje nie zdarzają się często, oby tylko tego nie pożałowali.
Cracovia wciąż przy piłce, do bramki niedaleko. Uwaga, prostopadłe zagranie. Tak, wyrównujący gol dla Cracovii. Świetnie wykorzystali sytuację, na pewno powalczą jeszcze o lepszy wynik.
Widzimy świetną centrę, która otworzyła drogę do bramki. Strzelec znalazł się tuż przed bramką i z zimną krwią umieścił piłkę w siatce.
Niebywałe, znowu jedna z drużyn dogoniła drugą. Prezentują naprawdę równy poziom. Będziemy teraz mieli wrzut z autu. Sędzia pokazuje, by grać dalej. Cracovia przy piłce, czy to wykorzysta? Ale akcja bez efektów, więc mamy rzut wolny. Sędzia wraca do wcześniejszego faulu. To nie było trudne, broni bramkarz. Ależ poszedł na przebój. Musi to wykorzystać! Poprzeczka, bramkarz musi mieć trochę szczęścia.
Co za niefart, mogli objąć prowadzenie. W piłce potrzeba także trochę szczęścia, inaczej kończy się tak jak w tej sytuacji. Rozczarowaniem.
Ale zagrożenie wciąż jest duże. Podanie dociera do Wolskiego. Bardzo dobry, skuteczny blok. Dobry odbiór, ale po nim będzie rzut rożny. Ależ teraz okazja, ależ było blisko. Piłka przechodzi jednak obok słupka.
No, ładnie się złożył do tego strzału.
Zegar tyka, czasu jest naprawdę niewiele. Jeśli teraz strzelą, znacznie przybliżą się do wygranej. Znakomicie teraz przejmuje piłkę. Nadal prowadzi piłkę, nie rezygnuje z tego ataku. Strata w takim miejscu może być piekielnie kosztowna.
Uwaga, wywołuje alarm w defensywie. No, świetnie obronione to uderzenie. Oho, teraz jest niezła okazja do kontry. Tomasik przy piłce. Przed nami ostatnie dwie minuty regulaminowego czasu. To wygląda całkiem obiecująco. Cały czas myślą tutaj o zwycięskim golu w końcówce. Za szybko wychodzi na pozycję. Spalony. Dominik Furman. Tomasik przy piłce. Może im dać prowadzenie! Trzeba było się teraz wykazać, bo to uderzenie mogło mu sprawić pewne problemy.
Widać, że nie obija się na treningach. Pewne rzucenie się do boku i niebezpieczeństwo zażegnane.
O, teraz świetny przechwyt. Może być zagrożenie. Do bramki niedaleko. Walczy tam, szuka okazji strzeleckiej. Obrona bez kłopotu radzi sobie z tym dośrodkowaniem. Nie było tam realnego zagrożenia. Sędzia spojrzała na zegarek i kończy drugą połowę przy wyniku remisowym.
No i proszę Państwa, koniec meczu tego spotkania. Cracovia remisuje z Wisłą Płock trzy do trzech. No i dzielą się, proszę Państwa, po jednym punkcie. No i proszę Państwa, no podsumowanie jest takie, że jak e, Wisła przegra, no to spada z Ekstraklasy, jak zremisuje, no to będzie musiała czekać, czy Korona Kielce e, i Śląsk Wrocław, e, czy tutaj wygrają, bo jak Śląsk i Korona wygrają, no to żegnamy się Wisła z Ekstraklasą. Dobrze, to było na tyle w tym odcinku. Ja zapraszam na moje kolejne odcinki. Trzymajcie się i do zobaczenia i cześć.